Bo ja zapomnę na sto procent.
No, kiedyś grałem w WoWa, co nie? I nie wiem, jak oni to zrobili, ale yy, wysyłali mi komunikat, że twoje konto zostanie zawieszone, bo zbyt długo gram, wejdź w ten link i się zaloguj. Yy, I link nie był w ogóle podejrzany i dali mi tylko pięć minut, nie? I potem trzy minuty, dwie i tak dalej. I ja w końcu wszedłem w ten link. I on się nie wydawał niczym złym, ale okazało się, że to była po prostu główna strona Blizzarda, Battle kropka neta, ale nałożona na niego nakładka, która sczytała moje dane i niestety wtedy ukradli mi konto, pamiętam. Udało mi się odzyskać to konto, ale jeżeli użyłbym e-maila yy, i miałbym na przykład hasło takie same jak do Battle kropka neta, to bym pewnie stracił bardzo dużo wtedy, ale było blisko stracić wszystko.
Ja mam podobną historię z Blizzardem, yy, związaną jak w Diablo trzy wychodziło, to graliśmy z kolegami i, i pewnego pięknego dnia e, nie mogę się zalogować do Battle kropka neta.
Mm. Mhm.
E, I nie wiem, co się dzieje i, po, i mówię, a dobra, tam idziesz, jakoś mi nie cisnęło tego dnia na szczególnie nagranie, więc tam, nie wiem, poszedłem sobie z kumplami na browara czy na coś w tamtych czasach jeszcze. Następnego dnia mam maila, że moje konto zostało zablokowane. Mówię, dobra, to dzwonię do tego Blizzarda, nie? Mówię, dzień dobry, dzień dobry, panie Blizzardzie, moje konto jest e, zablokowane i co, co się dzieje, nie?
Mhm.
A on mówi, babka do mnie mówi, a kiedy pan był w Chinach ostatni raz? A ja mówię, a nigdy. Aha, bo ma pan logowanie ostatnie parę dni z, z, z Chin. Ewidentnie widać było, że ktoś po prostu wziął to, to jeszcze było jak był mm, marketplace w Diablo, więc ktoś po prostu sobie farmił walutę jakąś albo jakieś itemy i je sprzedawał po prostu i to konto zostało zablokowane i zajęło mi to kilka tygodni, żeby to konto odblokować.
Mhm. Mm.
Do tej pory Battle, Battle kropka neta mam na specjalnie założonym mailu do tego, tylko do tego. Więc...
Tobie się przytrafił pan, z, pan albo pani z Chin, mi się przytrafił pan z Rosji, <laughs> bo sprawdzałem logi wtedy.
O.